O, dziękujemy bardzo. Dzień dobry w poniedziałek. Jaki plan?
Jedziemy do domu.
No, ale najpierw śniadanie.
Śniadanie.
No dobra. Wyciągnij. Idziemy na pączki. Mmm, mon chéri. Mm, mm. No to jedziemy. Jak się nazywały te pączki? Stara Pączkarnia? Stara Pączkarnia to się nazywało? No to polecamy Starą Pączkarnię w Inowrocławiu. To co? Wrocław, trasa i rozpocznij. No to jazda. Pierwszy znak pokazujący Wrocław. dwieście siedemdziesiąt sześć. cztery A, no cztery godziny ta nawigacja pokazuje, ale to jest nawigacja dla normalnych pojazdów, a nie ślim-, ślimaków. Nie wierzę, Ruda chyba zaraz kogoś wyprzedzi. Niemożliwe. I znowu się Rudej kawki zachciało. To jedziemy na kawkę.
Co, pojedzone, napite, to jedziemy dalej.
No.
Pal dziada. I... I... I tysiąc. Czekajcie, połączę się. Halo, właśnie yy, zrobiłaś tysiąc kilometrów. Ró- równe tysiąc. trzydzieści dziewięć tysięcy pięćdziesiąt siedem. Ledwo, ledwo dotarty. No. I licznik idzie, idzie od, od nowa, od zera. sto czternaście kilometrów. No. Za dziesięć minut będziemy. Nie no, dzisiaj to już na pewno żadnej ekipy nie spotkamy. Zaraz będziemy w domku. Wjechaliśmy właśnie do Krotoszyna. O, Klaudia mówi, żeby zatankować, żeby mieć pełne brzuszki. I chce się napić znowu kawy. No to zjeżdżamy. Krotoszyn, Zduny, Milicz, Trzebnica i już jesteśmy w domu. Oj, widzę jej licznik, oszukuje troszkę. Mówiłem, żeby nie jecha-, żeby jechała pod sześćdziesiąt, a tu proszę. Poza kreską sześćdziesiąt, no, no, no. Oszukistka mała. <laughs> I trzy, dwa, jeden i <laughs> jesteśmy we Wrocławiu. To oznacza tylko jedno. Zakończyliśmy rajd Koguta. Zrobiliśmy tysiąc sto dwanaście kilometrów. Tyle zrobił ten mały pierdek na moim Simsonie. <laughs> I jesteśmy prawie w domu. Aż brakuje słów, żeby opisać. Pozytywnych słów. To, co przeżyliśmy przez te pięć dni ostatnich. Mega jak zwykle. Ale to teraz czas na emocje, żeby opadły. Materiały z GoPro podrzucać. Ale po prostu było wyśmienicie. Ruda zadowolona, spełniła swoje marzenie. To ona pokonała na Simsonie ponad tysiąc kilometrów. To jej wyczyn. Dojechałaś! Dojechałaś! Za rok pewnie też coś wymyślimy. <laughs> Dziękujemy organizatorom, załogom, znajomym, których spotkaliśmy. No kurczę, wszystkim, wszystkim. Dziękujemy też naszym darczyńcom. O, tutaj, tutaj jest ich nazwa. Nie widzicie? <laughs> Ha, no to tym bardziej ich polecam. Salon optyczny Bajkowe Okulary we Wrocławiu. O. <laughs>